Witam. osiemnastego lipiec i taki mamy właśnie kosmogram. A co to znaczy? E, nie wiem, czy widać. Nasz bohater dzisiejszy to planeta Merkury. Tutaj blisko ascendentu, o, tu w tym miejscu. Właśnie, o, tu, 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 tu. Nie wiem, czy widać. <laughs> Problemy z tym, że po prostu kamera robi to, co chce. Merkury w retrogradacji. Oczywiście osiemnastego lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty rok, godzina szósta czterdzieści pięć. Wcześnie rano. Ja troszeczkę później nagrywam, a to dlatego, że nie lubię robić przed, dlatego, że mogą być jakieś wydarzenia i wolę, wolę jednak w trakcie być. Taką mam zasadę. No cóż, nasz Merkury zajmuje się przede wszystkim naszą psychiką, naszą nerwowością, komunikacją, czyli tym wszystkim, co na, należy do tej sfery, a ponieważ jest w lwie, jest bardzo ważne. Ponieważ stopień lwa jest w tej chwili Merkurego piętnaście stopni trzydzieści, trzydzieści cztery sekundy i, w kro-, i jest w dładzie wodnika, więc naprzeciwko siebie, więc idealnie w połowie. Wodnik, no epoka wodnika też trzeba brać pod uwagę, ale jeszcze inne rzeczy, które są bardzo istotne w tym wszystkim. To jedną z najbardziej istotnych rzeczy, jaka jest, to jest e, świadomość tego, że wodnik stał się w retrogradacji, a w lwie bardzo duchowy. Dlaczego? Dlatego, że lwem opiekuje się słońce, jest władcą słońca. I każdy gdzieś ma to nasze słońce. Gdzieś obojętnie, czy jest koziorożcem, czy jest strzelcem, czy jest wodnikiem, ma swoje słońce. Merkury wszedł do połowy, czy już jest usankcjonowany. I w tej chwili właśnie on rozważa to, aby wszyscy, wszystkie te postacie, czy osoby, czy działania zwróciły się ku słońcu. Każdego z nas.
Mnie też to obowiązuje. I wchodzimy w ten rytm takiego dziwnego działania. Merkury ma zadanie pokazać, jeżeli się cofa w lwie, więc szuka tej ezoterycznego działania, a właściwie duchowego jak najbardziej. Dlatego też medytacja i kontemplacja jest szalenie istotna w tym całym naszym działaniu, ponieważ tutaj jest ta pani i cały czas e, rozmawia z dwojgiem dzieci i w porządku, ale mnie się wydaje, że ma bardzo donośny głos, ale ona będzie jeszcze tutaj przez chwilę. No trudno, <laughs> trzeba krzyczeć przy dzieciach, bo dzieci są czasami nierozważne. Poczekamy chwileczkę, przejdzie to. I teraz tak, nasz Merkury, ponieważ jest w lwie, więc on jest jakby sprzężony z naszą osobowością każdego z nas. Ta osobowość tworzy jakby świadome podejście do pewnych zagadnień, które są tak szalenie istotne w tym naszym działaniu. Ponieważ Słońce wyznacza nas, naszą osobowość, to w tym momencie ta osobowość staje się bardzo wrażliwa. Kiedy on retrograduje, wchodzi w stan jakby przeglądania kart, czego nie dopro-, czego nie zrobiliśmy, czego nie dokonaliśmy w swoim życiu. Pamię- trzeba zapamiętać, że to jest lew. I wyjmuje z nas tę wsz-, tą naszą niedoskonałość, to bawi się, krótko mówiąc, naszym ja. I w tym momencie my musimy uzupełnić to wszystko, co jest w tej masie, której nam brakuje do jakiegoś sukcesu. Ponieważ jeżeli Merkury retrograduje, raczej trzeba się zastanowić i zrobić, w ekonomii to nazywamy burzę mózgów, czyli przejść przez wszystkie fazy zodiaku, <laughs> na przykład w założeniu, jeżeli będziemy tak patrzeć, lub też przepenetrować wszystkie działania, jakie nas obejmują, po to, żeby sprawdzić, żebyśmy nie zrobili jakiegoś błędu, który ten błąd może za nami kroczyć przez wiele lat. Tutaj gołąbek przyszedł. E, I w tym momencie właśnie Merkury ma za zadanie wskazanie nam drogi, a my musimy ją w założeniu zrealizować, czy też stworzyć. Na czym to polega? Jak się patrzę, co się dzieje. A, już wiem. He, że te wszystkie sytuacje, które teraz się tworzą, mogą nas doprowadzić do jakichś konfrontacji słownych z innymi osobami, ponieważ właśnie może być naruszone to ego, to moje ja, że ktoś wkroczył i uważajcie na to bardzo, bo to jest właśnie domeną tego czasu. Ten czas jest uznawany, przypuśćmy w założeniu, w starożytności, tej starej astrologii, za bardzo niebezpieczny, dlatego że przerost właśnie naszych ambicji czasami nie jest konfrontowany z rzeczywistością. I to jest chyba największym e, atrybutem właśnie tego miesiąca. Właśnie przyglądam się, bo mewa przyleciała tutaj nad staw. A ileś lat temu, oj, gołąbek chodzi i grucha. No w ogóle fantastycznie. I teraz co trzeba brać pod uwagę? Ja tutaj sobie podejrzę, ponieważ mam to spisane. Retrogradować Merkury będzie do jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego, więc od osiemnastego do, to jest do jedenastego to jest spory czas, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejszą rzeczą, kiedy wróci na swoją pozycję, ponieważ do tego dziesiątego, jedenastego do godziny dziewiątej dwadzieścia dziewięć będzie rozliczał nas z tej duchowości, z tego wszystkiego, co nie zrobiliśmy, będzie nas, krótko mówiąc, dołował. Mogą pokazać się, właśnie nie pokazać się, a nie wiem jak to powiedzieć, w śnie ukazać się mogą jakieś sytuacje, które dla nas są zupełnie nie do przyjęcia. Mało tego, mogą się także pokazać Jakieś historie nam jako obrazy z przeszłości, które nie załatwiliśmy. Albo chcemy je załatwić, a tu nagle przyspiesza. To jest dosyć, do, dosyć mocny argument po to, żeby w pewnym momencie do naszych planów, które mamy, które budowaliśmy przez wiele lat, żeby nas skierować na bocznicę, żeby nam nie wyszło, żebyśmy nie mogli tego zrealizować. I to jest właśnie to, co przestrzegali nas starożytni astrolodzy, żebyśmy nie wchodzili w to, a wręcz utwierdzali się i proponowali swojej świadomości inne wyjście, żebyśmy mogli zrehabilitować jakby ten nasz pomysł, czy go też. Ale następna sprawa, trzeba być egoistą w tym wszystkim i lepiej nie pytać się znajomych, czy kogokolwiek, dlatego że oni wtedy mogą przechwycić tą stronę właśnie tej bocznicy, tego zatrzymania, tego wszystkiego. Musimy to rozegrać sami w sobie, w sobie, w naszym słońcu, w naszym splocie słonecznym, w naszym sercu, w naszych myślach, w naszej kontemplacji, modlitwie, w działaniach, które ułatwią nam realizację tego naszego planu, który tak długo realizujemy. I tak bardzo chcemy, ale to ta chęć może być zgubna. Dlatego też warto skonfrontować z sobą i z rzeczywistością ogólną, czy nam to wyjdzie. Pamiętać trzeba o jednej rzeczy, że Merkury i teraz dopiero trzeba brać pod uwagę, że dopiero dwudziestego piątego sierpnia o godzinie dziesiątej trzydzieści jeden stanie Merkury w tym samym miejscu, w którym w tej chwili jest. Więc wróci do swojej pozycji i dopiero od tego momentu będziemy mogli startować. Startować z tymi naszymi pomysłami, ponieważ je będziemy mieć zrewidowane, zanalizowane, przemedytowane, przerobione przez, jak chcemy, przez jakąkolwiek walc, walca, czy też maszynkę do mielenia, obojętnie, czy młynek do kawy, czy jeszcze w jakiś inny sposób. Oj, tutaj są flirtujące gołąbki.
Po prostu gołąbek jest dosyć duży, a gołęb, gołęb, a nie wiem, czy to nie są dwa gołąbki, które kon-, konkurują. E, niedobrze w retrogradacji konkurujecie. No ale ta kłótnia musi być. No i teraz właśnie to jest ten moment, który nam daje szansę, że nie popełnimy błędu. Teraz czy... Oj, kaczucha przyszła. Szkoda, że nie mogę tego nagrać, bo ona ucieknie. Ale kaczucha jest prześliczna. Bidulka wyszła sobie pojeść trawki ze stawów. I właśnie taki sposób myślenia jest dla nas najważniejszy. To jest forma w pewnym sensie bardzo ważna dla nas. Dlatego, że ten Merkury w tej retrogradacji w Lwie, gdzie Lew jest także Polską, wpływa bardzo na naszą psychikę wszystkich nas i oprócz tego na te wszystkie działania, które nas interesują. Te działania są na tyle ważne, że one budują w nas przede wszystkim tą charakterystykę bycia sobą i tą odwagę i te wszystkie historie, które są, które prawdopodobnie dzisiaj o dwudziestej pierwszej będę omawiał, dlatego że już troszeczkę lepiej się czuję, a to <laughs> Merkury też ma wpływ na to. I pamiętajmy o jednej rzeczy, że Merkury retrograduje dlatego, że Stwórca tak sobie wykombinował, wymyślił, ale oprócz tego ma jeszcze jedna rzecz jest w tym wszystkim. Planety nigdy nie chcą źle dla nas, tylko my sami sobie tworzymy pewne elementy, nazwijmy to, jakiegoś kryzysu psychicznego, czy moralnego, czy, czy jakiego chcecie. Jest tego cały wachlarz. Ale najważniejszą rzeczą jest to, że wiemy. I w tym momencie, jeżeli wiemy, to też wiemy, dlaczego jest tak ważne teraz to zjawisko, jakie jest retrogradacja, która może wyczyścić nasz umysł z tego wszystkiego, z tego brudu, które zebraliśmy przez wiele lat i możemy go urzeczywistnić naszej czystości myśli. Dlatego, że Merkury jest właśnie taką planetą. Planetą troszeczkę niezrównoważoną, ale jednocześnie bardzo wpływającą na naszą psychikę, na nasze układy między dwiema osobami, czyli w, w partnerstwie również. I też uważajcie na to, żeby czasami nie wpaść w ten wir właśnie kłótni czy jakichś działań, bo to wszystko należy właśnie do tego zjawiska, jakim jest ta retrogradacja. I ta retrogradacja ma sporo do zrobienia, ale jednocześnie także sporo do wyzwolenia. No cóż, trzymajcie się i z Bogiem i najważniejszą rzeczą, jaką jest, bądźcie szczęśliwi i kochajcie przede wszystkim siebie, a potem wszystkich dookoła. Ale siebie pokochać jest najważniejsze, żeby nie mieć tego problemu, bo ten problem czasami narasta i jest bardzo niebezpieczny. Taki jest lew. Taki jest czas. Czas rozliczeń, retrogradacji, zwycięstwa twojego, bo wiesz. A ja zapraszam na dwudziestą pierwszą oczywiście. No i zaczynamy retrogradację. Trzymajcie się. Do zobaczenia.